Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gran Turismo 1. Dzisiaj zrobimy sobie wyścig dla aut z napędem na 4 koła. Wezmę tylko sobie swoją imprezę i ją stuninguję bardziej. Myślę, że... Nie, tutaj już intercooler dodaliśmy. A Turbo Kit? No nie starczy mi niestety pieniędzy, bo aż 45 tysięcy. Nie wiem, co tutaj kupić w sumie, żeby zwiększyć moc tego auta jeszcze bardziej. O, chyba trzeba będzie to kupić, ale niestety trochę się nie opłaca, no ale cóż. 20 tysięcy? Nie. Może gdzieś tutaj coś kupię? No. Wszystko jest w sumie wstawione do tego Subaru. Dobra, jedziemy wyścig. Jest to special event, jest wyścig dla aut z napędem na 4 koła. Jak widzicie, miałem to na srebro, bo mi się niestety nie udało wcześniej, ale teraz może nam się uda. Oczywiście kwalifikacje sobie pominiemy, bo nie są nam potrzebne w sumie. To tylko byłoby start z pierwszego miejsca. No i rozpoczynałem pierwszy wyścig na torze Trial Mountain w wersji odwróconej. No jak widzę tutaj, Subaru ma ładne przyspieszenie od 0 do setki, więc tutaj problemem nic nie jest. O, widzę, że tutaj Skyline R33, tutaj jest Mitsubishi GTO, z którym będę rywalizował cały ten wyścig. Chwila, tylko sobie tutaj musiałem coś przestawić. Dobra, no i jesteśmy. No, powiem wam, że ten Mitsubishi GTO jest szybkie. Więc cały o ten puchar rywalizowałem. Czy zauważyłem, że szybko w Subaru się zmienia ten szósty bieg. O wiele szybciej niż inne biegi. VMAX tego Subaru to jest 145 mil na godzinę.
No, trudny rywal. To jakaś chyba jest inna wersja GTO. Z innym spoilerem. Nie wiem, czy z innym silnikiem. O. Więc gdyby to było jedno okrążenie tylko, no to by mnie bardzo dziabnął. Na tym <laughs> ostatnim zakręcie. Ale mamy dwa okrążenia. Jeden zapasowy, żeby trochę uciec od tego Mitsubishi. No on ciągle siedzi mi na ogonie. W sumie wszyscy mi siedzą na ogonie. No to jest esencja, no. Ta pierwsza część to wydaje mi się, że to była chyba jednak najtrudniejszą częścią. Bo zawsze musiałeś przejść jakieś inne zawody drugi raz, żeby zdobyć więcej kasy na tuning jakiegoś auta. No bo tutaj trochę mało się zarabia kasy. No i kurde, siedzi mi ciągle na ogonie ten Mitsubishi GTO. Czy tam 3000 GT. Normalnie słyszę za mną ten odgłos silnika jego. Bo jak mnie podrzuciło. A to ładnie mnie nawet podrzuciło. Tak pojechałem na dwa koła. Dobra, ostatnie zakręty, tylko żeby mnie tutaj nie dziabnął. Trochę byłaby lipa. Jezus, słyszę ten dźwięk. Nie, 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 nie. Jest. Ukończone. I ukończyliśmy pierwszy wyścig na pierwszej pozycji. Więc zaraz widzimy się w kolejnym wyścigu. Tutaj mamy rywali, jakimi jechaliśmy. No, GTO 95 MR. Więc napędem na tył. Czyli on ma chyba silnik z tyłu, nie? Bo MR. No, tak. Miał silnik z tyłu, nie z przodu. Ominiemy kwalifikacje. A, jest to mapa Grand Valley Speedway. Czy to jest ten tor krótszy, czy nie? Nie, to jest ten dłuższy. Dobra. Troszkę mi tutaj sfrizowało. Wow, dobra, jesteśmy. Jesteśmy na drugiej pozycji. Nie wiem, co się dzieje. Takie to są właśnie uroki, jak się nagrywa frapsem. No i kurde, Mitsubishi GTO tutaj jest na pierwszej pozycji. Skręcamy. O, wywaliło się.
No prawie się wywalił, no. Nie wiem, co się stało w sumie z nagraniem, ale to tylko jeden zakręt był. W ogóle na następny odcinek Gran Turismo zaczynam nagrywać w 60 FPS-ach, więc nie będą takie żadne błędy z tym dźwiękiem. No znowu, co jest? O co chodzi? Nie no, przestaję nagrywać w 30 FPS-ach, bo to coś się psuje. Tak jakieś freezy są, ścinki, nie wiem, o co chodzi. Nienawidzę Frapsa. Nienawidzę w ogóle tym nagrywać. Ale zaraz zakończymy sobie pierwsze okrążenie. Jak patrzę sobie tutaj na tą mapę tego toru, to wszyscy wyglądają, jakby jakaś dżownica chodziła. Tak wszyscy są koło siebie. Patrzcie, jak równym tym jedziemy. Linią toru jechaliśmy równo. Ło, jak Mitsubishi GTO porzucił. O, wywaliło się. No na chwilę się wywalił. Na chwilę niestety. Nadal mnie goni. Bo Jezu, jak mnie wszyscy zaatakowali. O, zepnę teraz Mitsubishi GTO. Walni się, dobra. Dobra, nie jest tak źle w sumie. Jeszcze nas Mitsubishi nie wyprzedziło. Więc tak jak mówiłem, od następnego odcinka będę nagrywał tą serię w 60 FPS-ach, bo to i tak w sumie mi nie zmienia rozmiaru pliku, bo to tylko 1 giga było bo tylko miało 1 giga większy rozmiar. To nie jest tak w sumie źle. A w 60 FPS-ach to już nie będą problemy z tymi dźwiękami, na przykład jak chcę sobie stuningować auto, to nie będzie takich już problemów. I mam nadzieję, że nie będzie takich problemów, jak przed chwilą był na tym wyścigu, że coś mi się popsuło, jakieś frizy były straszne na tym filmie.
Coś mnie popycha tutaj. Celika. O, patrzcie, GTO na trzecim miejscu. No co za pech. Pierwsze miejsce, 5000. No, 5000, no malutko się tutaj zarabia. Ale ja wiem, że jest taki jeden... Są takie jedne zawody tutaj w tej części, gdzie zarabiamy 50 tysięcy chyba za jeden wyścig. To jeszcze na... Jak to było ten tor? Ten taki krótki, no. Ring Speed Mini, czy jakoś tak. Nie pamiętam tych torów nazw. Ale wiem, że tam jedziemy najszybszym autem, czyli GTO. No, na te zawody muszę sobie przygotować GTO Mitsubishi. Trzeba będzie go stuningować do 1900 kilku tam koni mechanicznych. No do maksa. No te zawody w sumie nazywają się Max Speed. Czy to się dostaje 50 tysięcy za pierwsze miejsce w tych zawodach? Chyba na to bardziej. Ale przynajmniej będziemy dużo zarabiać kasy. Ale to zanim ja będę miał, kurde, GTO na maksa, to muszę trochę tych wyścigów poprzejeżdżać. I wiecie co? Tutaj właśnie jest największy problem z Subaru Imprezą, ponieważ ma bardzo słaby VMAX. Jak widzicie, nie mogę dogonić tego GTO, bo już się Subaru dławi. No i mnie Skyline tutaj no już mnie wyprzedził. No więc tutaj jest taki problem tego Subaru, największy. O ile od 0 do setki jest tutaj najszybszy, to prędkość maksymalną ma bardzo słabą. Nie wiem, ile to jest w kilometrach na godzinę, 147 mil na godzinę. Ale coś mi się wydaje, że coś koło 280, 70 może. Albo i wyżej.
No i już coraz bliżej jesteśmy mety, o ile tutaj czegoś nie schrzanię, co jest możliwe, ale raczej nie. Powinno nam się tutaj udać fajnie. Nie wiem, czy po pierwszej części, jak ją przejdę, nie wiem, czy nagrywać dwójkę, ale to... Ja tam miałem straszne problemy z tym emulatorem, ponieważ kiedyś nagrałem odcinek taki jeden właśnie z tym problemem, że na przykład jak chciałem wejść na jakiś wyścig, w którym potrzebne było francuskie auto, to mogłem nawet wejść niemieckim albo włoskim, co dziwne. Nie wiem, o co chodziło z tym błędem, ale był naprawdę dziwny. Nawet mogłem japońskim autem sobie wejść na francuski wyścig. Nie wiem, o co chodziło. Halo?
Strasznie leje. Dominik, powiedz wam teraz, ciekawe, czy przez okna nie działa okna to zamykać.
Dobra. Nie. Nie.
A, to może właśnie pada, bo na mieście jest straszna zlewa, także no dobra, tak nie ma, tak lało, to ja zaraz będziesz.
Dobra. Dobra, jesteśmy 5000. Zarobiliśmy. Tam jeszcze 10 tysięcy nam się udało. No i mamy złoto. Fajnie. W następnym odcinku sobie zrobimy zawody z autami z napędem na przód. I tak będziemy powoli, powoli, powoli. Zrobiłem sobie GT Coupe, ale jeszcze nie mamy dobrego auta. Co dostaliśmy? Dostaliśmy Subaru Alcon SFX S4. Słabe takie. No dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Cześć!